Od czego zacząć zmianę pracy? Od czego zacząć poszukiwania? To jest cały proces, długi proces złożony z kilku etapów i trzeba do tego podejść jako projekt, więc jako profesjonaliści i menadżerowie, którzy de facto mają najtrudniej teraz na rynku pracy, można podejść do tego właśnie w ten sposób, jak podchodzi się do projektu, do tego, co należy zrobić przez wszystkie etapy. Zatem pierwszy etap możemy potraktować jako najważniejszy i, i taki, który jest fundamentem i też należy do, do tego przygotować się najlepiej, jak tylko się da, zatem mieć wszystkie dane, żeby móc pójść dalej. Jest to etap analizy, jest to etap generalnie audytu swoich osiągnięć, tak naprawdę wartości swoich sukcesów, taki katalog osiągnięć, ale też zapomnijmy o tym, co robiliśmy tak stricte zadaniowo, jak mm, przysłowiowe obowiązki w ogłoszeniu, czy na świadectwie pracy, czy w C V, tylko skupmy się na tym, co robiliśmy faktycznie, od czego zależała nasza praca. I tutaj już proponuję zrobić to zadanie też w jakiejś formie pisemnej, czyli albo na kartce, albo w Excelu, jak ktokolwiek lubi, czy nawet na mapie myśli i rozpisać to w ten sposób, co robiliśmy, co wpływało na każdy cel w organizacji, jaki został nam postawiony na początku, czy też poprzez jakieś etapy, które mieliśmy do tego, aby zrealizować poszczególne zadania. I to będą takie, takie funkcje, takie właśnie konkretne zadania, które mogą świadczyć o tym, że przebijemy je później na swoje atuty jako kompetencje i będziemy wiedzieć dokładnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o, o nasze możliwości, o nasz potencjał. Ale na tym etapie możemy to spisać i powinniśmy to zrobić właśnie przez pryzmat takich konkretów, czyli już cyfry, co zostało, co można zmierzyć przez jakieś procenty, czyli zredukowane, do, dołączone, rozwinięte i, to, i te, te czasowniki z tymi cyframi będą po prostu mogły być sprawdzalne. I to wszystko, co zostanie nam jakby mm, przypomniane i sami sobie to uzmysłowimy, ale też zrobimy porządek z tym w głowie, możemy mieć potem na tej kartce i będziemy widzieć, jak wiele tego wszystkiego jest i na ile nas stać na pewno, jeśli, jeśli będziemy chcieć szukać czegoś kolejnego, to, to będzie dla nas bardzo też motywujące. Natomiast druga, druga faza już z tego pierwszego etapu wciąż, to jest targetowanie, czyli określanie konkretów, jeśli chodzi o nasze potencjalne nowe role. I tutaj przede wszystkim mówimy o tym, że szukamy pracodawcy, czyli firmy, jaką chcemy, Możemy znowu wypisać sobie kilkanaście, kilkadziesiąt nazw firm, ale już konkretnych, takich, jakiś, jakie byśmy chcieli, aby nas zapraszały na rozmowę, czyli już też takie, w których chcielibyśmy pracować. Mogą to być firmy, które znamy, które y, od razu nam wpadają na myśl przy pierwszym takim zadaniu, które mamy wykonać pisemnie, ale też mogą być to firmy, które sobie właśnie poszukamy, przeanalizujemy ich dane i też poszukamy o nich informacji i w takim poszukiwaniu od jednej firmy do drugiej przeniesiemy się może w takiej nawet taką trochę zabawę poszukiwania kolejnych firm, które, które by nas interesowały już stricte jako nasze potencjalne miejsca pracy. To będą bardzo ważne rzeczy, które będą również spisane. Dodatkowo spiszemy sobie właśnie te role, które chcemy wykonywać, czyli pamiętajmy, nie chodzi o nazwy stanowisk, jakie do tej pory mieliśmy, nie chodzi o, tak potocznie mówiąc, nazwy w ogłoszeniach, które potencjalnie są cały czas powielane i najczęściej najważniejsze rzeczy są wewnątrz, jeśli chodzi o opis, a nie, nie sama nazwa stanowi o tym, co ktoś wykonuje, jaką ma rolę. Więc spiszemy sobie właśnie funkcje w postaci takiej konkretnej, konkretnych zadań i konkretnej roli, jakim, jaką byśmy chcieli wykonywać. To też są ważne rzeczy, żeby to po prostu nie tylko zostało w myślach, nie tylko było takie powierzchowne, ale żeby to zostało zapisane. I takich ról możemy spisać zawsze nawet kilkadziesiąt. To się wydaje na początku bardzo trudne albo niemożliwe, ale jednak trzeba to zrobić tak zadaniowo, czyli przemyśleć, jaki byśmy chcieli wnosić teraz swój udział do firmy. Jeśli do tej pory byliśmy menadżerem, czy, czy dyrektorem, prezesem, kierownikiem, liderem, a teraz jednak tych ról jest mniej, to z jednej strony możemy popatrzeć na to przez ten pryzmat swoich umiejętności i kompetencji, że wcale nie musimy zarządzać ludźmi, może nawet to się okazuje już bardzo dla nas męczące albo niekoniecznie wyzwaniowe, tylko możemy swoją, swoje kompetencje i swoją wiedzę przenieść na inne działania, na inną wartość dla firmy. I tutaj będziemy spisywać właśnie to, co jest istotne, czyli może to być globalny doradca zarządu, może to być strategiczny konsultant czy senior z łańcucha dostaw. I te nazwy są na tyle nieoczywiste, że musimy sobie na początku sami wymyślać, a potem dopiero zrozumieć, że ktoś może tak, a może właśnie nie nazwać i musimy szukać wtedy obowiązków i wymagań już w treści. Więc jeśli sobie sami to rozpiszemy, to poczujemy bliżej nasze potrzeby, nasze możliwości. Może to, może być to również program manager czy projekt manager. Nadal to wszystko związane jest z jakąś wielkością, strategią, operacją, czymś, co jednak jest dla nas na naszym, w naszej funkcji do osiągnięcia, ale też do zaoferowania, czyli nie musimy schodzić jakby w takim potencjalnym myśleniu krok niżej, tylko możemy po prostu być dalej tym, kim byśmy chcieli być i przynosić taką wartość, ale nie zarządzać ludźmi i nie być tym typowym menadżerem. Więc w tym przypadku jest to bardzo wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o te wszystkie y, możliwości, jakie mamy, ale to musi być spisane i to musi być zrozumiałe najpierw przez nas, żebyśmy mogli w ten sposób rozmawiać dalej, czyli moglibyśmy to spisać również w C V i mieć w głowie, że te kwestie będą nam nas motywować do szukania pracy i odpowiednio będziemy szukać pracy. Trzecim etapem jest też e, analiza takich własnych już kompetencji na potrzeby właśnie tego, czy dobrze dobieramy ogłoszenia i w jaki sposób możemy wnieść nasz potencjał do, do kolejnego pracodawcy. I tutaj też powiem, że przy okazji polecam film, który jest nagrany wcześniej. Jest to film na temat tego, jak menadżer teraz w dzisiejszych czasach może zmienić pracę, jak właśnie wejść w te inne role, poszukiwać te inne role, jak, jak do tego podejść, ale już wracając do trzeciej fazy, dokładnie nazwałabym to analizą gap, czyli jest to zwyczajnie przekazanie najpierw sobie też na jakąś listę, a potem światu swoich kompetencji, czyli spisanie tego, co rzeczywiście potrafimy robić, co umiemy robić, czego się nauczyliśmy i to będą niekiedy bardzo prozaiczne kwestie, ale istotne, czyli taki powrót do korzeni tego, co robiliśmy, jak byliśmy specjalistami, ekspertami przez lata, ale też będą to kompetencje wielofunkcyjne, które nabyliśmy dzięki temu, że pracowaliśmy w różnych firmach, na różnych stanowiskach, w różnych projektach i właściwie łączyliśmy już wtedy swoje umiejętności i, i wykonywaliśmy różne czynności, więc to też jest istota tego, co, co możemy zrobić dalej i na co nam się to przyda. Określamy też cel, jaki chcemy właśnie zdobyć w nowej pracy, więc to jest ta głębsza analiza tego, co byśmy chcieli robić i tak zachęcam bardzo szczerze przemyśleć to, jak nasza praca miałaby wyglądać właśnie od strony nie nazwy stanowiska, tylko tego, co robimy, co by nas satysfakcjonowało, co by nam dawało poczucie takiej wartości w pracy, no i też harmonii później ze swoim życiem osobistym, żeby to nie było dwanaście godzin dziennie. I teraz jeśli mamy już spisane nasze kompetencje, cel, jaki chcemy osiągnąć, co chcemy znaleźć, co chcemy robić, no to też patrzymy na to, co nam brakuje do tego, no bo nie zawsze będzie to też tak, że wszystko już wiemy. Więc jeśli mamy jakieś braki, no to możemy je w te kilkanaście, kilkadziesiąt dni uzupełniać i są takie możliwości, ponieważ to wszystko dzisiaj też jest dostępne przez internet w takim bardzo skondensowanym temacie.
Często w, w takich mastermindach, gdzie szybko uczymy się czegoś, co moglibyśmy się uczyć przez, jak wiemy, dawniej lata i, i, i wybiórczo tylko na ten temat, na który potrzebujemy mieć daną kompetencję czy daną wartość do, do danej roli. A czasem nawet może to być jakiś certyfikat, który właśnie y, jeszcze nie zdobyliśmy, a możemy to zdobyć przez następne kilka tygodni, czy nawet miesięcy, ale jednak czas leci i warto to rozpocząć. Więc tutaj te luki nam pokażą, co możemy zrobić i jak to możemy zrobić i właściwie do czego możemy jeszcze się dopasować, czyli pójść w, ko- w kontekście jakiegoś rozwoju, bo też czasem się wydaje, że już właściwie wszystko mam, wszystko wiem i, i teraz e, będę powtarzał tylko swoją pracę non-stop, będzie to samo, a tu właśnie nie o to chodzi. Jednak zawsze możemy znaleźć coś, co byśmy się jeszcze mogli douczyć i, i połączywszy z tymi swoimi już do, dotychczasowymi kompetencjami mm, wnieść. I to już będzie takie naprawdę ostatecznie e, taka wartość, która pokazuje nam, że nasz plan działania, który cały czas tworzymy jako e, ten cel, e, możemy osiągnąć, łączywszy wszystkie nasze doświadczenia, wszystkie nasze role, jakie robiliśmy, kompetencje, jakie mamy i te, które uzupełnimy. Tworzymy siebie na nowo, tworzymy możliwości, które do tej pory nie braliśmy pod uwagę. No i w zasadzie, tak jak powiedziałam, tworzymy fundament do tego, aby potem kolejne etapy w tym procesie przejść i te kolejne etapy oczywiście będziemy omawiać na następnych filmach, do czego zapraszam. Do widzenia.